Skrócenie dnia pracy o godzinę dziennie może być bardzo ciekawym rozwiązaniem dla rządu, bo z jednej strony powinno spowolnić ostatnio dosyć dynamiczny wzrost cen, a z drugiej strony jest też niezwykle ciekawym rozwiązaniem wyborczym. Już tłumaczę dlaczego. Na rynku pracy mamy sytuację o tyle ciekawą, że bezrobocie jest bardzo niskie, bo 5%, które raportuje GUS, no, to jest nieco powyżej bezrobocia frykcyjnego, którego wyeliminować się nie da, bo jest ono związane po prostu z ruchem na rynku pracy. No oczywiście być może w niektórych powiatach, w niektórych gminach to bezrobocie jest wyższe niż 5%, być może w niektórych jest niższe. Natomiast no to są normalna zależność statystyczna związana po prostu z tym, że wchodzimy na wyższy poziom szczegółowości. Teraz część obywateli jest zatrudniona na umowach cywilnoprawnych, czy też na umowach o pracę na czas określony. No, ja to traktuję jako taką próbę przeciągnięcia liny przez pracodawców w swoją stronę, bo zostawia to trochę pola do manewru przy negocjacjach warunków zatrudnienia, gdy umowę się z pracownikiem przedłuża. No bo można na przykład nie dać podwyżki, ale zaproponować przejście z umowy o pracę na czas określony na umowę o pracę na czas nieokreślony. Tylko że te rozwiązania w pewnym momencie się kończą. No i fundamentalnie, jeżeli chce się pracownika zatrzymać, czy też pozyskać, trzeba mu zaproponować większe wynagrodzenie. No i ta presja na zwiększenie wynagrodzeń występuje w całej gospodarce, w związku z czym przekłada się to na wzrost kosztów, no bo jedną z podstawowych zmiennych w funkcji produkcji jest właśnie czynnik ludzki, czyli koszty pracy. Także jeżeli koszty pracy rosną w całej gospodarce, no to prędzej czy później pracodawcy muszą podnieść ceny swoich produktów, no bo nie będą, no bo wszystko im drożeje. Drożeje im praca, drożeją im półprodukty, drożeją im wszystkie, tak naprawdę wszystkie firmy z łańcucha wartości odczuwają tę presję na zwiększanie wynagrodzeń. Powoduje to naturalnie wzrost cen w całej gospodarce, czyli stymuluje inflację. I jeżeli będą te wynagrodzenia regularnie zwiększane, no to mamy takie błędne koło. Tu następuje podwyżka wynagrodzeń, żeby poradzić sobie z podwyżką wynagrodzeń, trzeba podnieść ceny, ponieważ ceny są coraz wyższe, no to pracownicy chcą zarabiać coraz więcej, więc jest tym silniejsza presja na kolejną podwyżkę i kręcimy się w kółko. Jak można z tego błędnego koła wyjść? Ja proponuję rozwiązanie dosyć radykalne. Skrócić czas pracy, skrócić dzień pracy o 1 godzinę dziennie.
Dlaczego miałoby to sens? No, z punktu widzenia ekonomii pracy, praca jest zamianą. Pracownik oferuje godziny swojego życia, oferuje swój czas, w zamian za które to godziny otrzymuje pieniądze do tego życia niezbędne. No i zgodnie z zasadą malejącej użyteczności krańcowej, no pieniądze w pewnym momencie są coraz mniej warte, no oczywiście zakładając, że podstawowe potrzeby są zaspokojone, w związku z czym każda kolejna godzina pracy będzie kosztowała coraz więcej. Czyli jeżeli pracownik jest zatrudniony na pełen etat i zaproponujemy mu podjęcie dodatkowej pracy w wymiarze 1/4 etatu, no to jeżeli pensja z tego etatu podstawowego starcza mu na życie, no to niewątpliwie za te dodatkowe 2 godziny dziennie zażyczy sobie więcej niż wynosi jego podstawowa premia podzielona przez 4, podstawowa pensja podzielona przez 4. Natomiast jeżeli pójdziemy w drugą stronę, jeżeli skrócimy dzień pracy do 7 godzin, otrzymujemy taką quasi podwyżkę, bo pracownik dostaje tyle samo, natomiast pracuje o godzinę krócej, czyli nie daliśmy mu w tym momencie 100, 200, 500 zł podwyżki, tylko daliśmy mu godzinę jego czasu z powrotem. Oczywiście ja jestem przekonany, że zaprotestują pracodawcy, bo pierwszy argument, jaki podniosą, będzie taki, że no przecież jeżeli osoba była zatrudniona przez 8 godzin dziennie i wyprodukowała mi X, no to jeżeli będzie zatrudniona przez 7, to mi wyprodukuje 7 ósmych X. Czyli wystąpi strata produktywności. Tutaj uspokajam, bo eksperymenty ze skróceniem czasu pracy już były przeprowadzane w Skandynawii i okazało się, że pracownik pracujący krócej był bardziej wypoczęty, bardziej szczęśliwy, miał więcej energii, no i ogólnie ta różnica w produktywności nie wystąpiła. Nie oznaczało, to skrócenie czasu pracy nie oznaczało, że produktywność była niższa. No, obawiam się natomiast niestety, że pracodawcy mogą to odebrać tak, że no skoro pracownik w 7 godzin wykona mi tyle samo, na co poprzednio potrzebował 8, no to znaczy, że nie przykłada się do pracy. I tutaj widzę pole do popisu dla rządu, bo gdyby rząd zainteresował się tematem i zaangażował się w mediację między właśnie pracownikami a pracodawcami, może bardzo na tym zyskać. Z jednej strony zyska w ten sposób, że spowolni wzrost cen, niejako ta inflacja wyhamuje, natomiast z drugiej strony, co też uważam dla rządu może być niezmiernie ciekawe, niezwykle ucieszy społeczeństwo. Kto z nas nie chce pracować krócej? Jeżeli nie wiązałoby się to ze stratami finansowymi, uważam, wszyscy pracujący by taką reformę poparli.
Dla rządu jest to rozwiązanie neutralne, rząd nie płaci nic, no chyba że rzeczywiście ta produktywność spadnie, o czym już mówiłem. No bo jeżeli rzeczywiście spadnie produktywność, no to spadną wpływy z podatków, czyli jakieś tam straty dla rządu będą, ale mówię, nie spodziewam się takiej sytuacji. I w sytuacji, <clears throat> w której pakiety socjalne rządowi się już kończą, no to skrócenie czasu pracy może być bardzo atrakcyjnym rozwiązaniem. Także podsumowując, skrócenie czasu pracy o jedną godzinę dziennie powinno wyhamować inflację i powinno być też bardzo interesujące dla rządu z punktu widzenia marketingu politycznego.